Filmik ten jest kontynuacją wykładu o niemieckich czasownikach modalnych. Zachęcam do sięgnięcia do tego wykładu. Jego tytuł to Czasowniki modalne niemiecki. Właśnie w tym wykładzie zamieściłem całą teorię, jeżeli chodzi o modalne czasowniki, o ich znaczenie, jak one wyglądają, oraz jeżeli chodzi o ich zastosowanie. W tym filmiku skupimy się na praktycznym zastosowaniu niemieckich czasowników modalnych w zdaniach, tłumacząc zdania z języka polskiego na język polski. Pierwsze zdanie brzmi: chcę omówić z tobą coś ważnego. Widzimy tutaj chcę, jest to forma osobowa, czyli oczywiście sugeruje to, że musimy zastosować tutaj czasownik niemiecki wollen, tak? Potem mamy omówić, czyli jest to bezokolicznik. Tak? Po niemiecku omówić to jest besprechen, czyli wiemy, że besprechen, ten bezokolicznik w języku niemieckim, w zdaniu w języku niemieckim będzie znajdował się na końcu zdania. Tak? Zdanie to wygląda w ten oto sposób. Ich will mit dir etwas Wichtiges besprechen. Ok, spójrzmy na kolejne zdanie. Czy twoi rodzice naprawdę chcą sprzedać swój samochód? I mamy znowu chcą. Jest to forma odmienna od czasownika chcieć, czyli znowu będziemy musieli tutaj stosować czasownik wollen. No i sprzedać. Mamy tutaj bezokolicznik. Sprzedać to po niemiecku verkaufen, czyli wiemy, że to słowo verkaufen pojawi się również na końcu zdania, mimo że jest to zdanie pytające. Zdanie to wygląda w ten oto sposób. Wollen deine Eltern ihr Auto wirklich verkaufen? Tak? Na temat budowania pytań w języku niemieckim z użyciem czasowników modalnych mówiłem właśnie w tym wykładzie, do zapoznania się z którym zachęcam Was gorąco. Kolejne zdanie brzmi: moja mama powiedziała, że mam wyjść z psem. Właśnie, mam wyjść. Mam. Jaki tutaj czasownik modalny? Bo przecież nie chodzi tutaj o czasownik ich habe, tak? Ich habe. Mam wyjść z psem. Jaki czasownik modalny niemiecki tutaj pasuje nam? No, jeżeli chciałbym powiedzieć, że na przykład moja mama powiedziała, że muszę wyjść z psem, no to wówczas należałoby tutaj wstawić müssen, tak, w odpowiedniej formie. Ale jeżeli chcę podkreślić to, że nie, że muszę, wcale nie muszę wyjść z psem, ale no, że mam taką powinność. No jeżeli oczywiście ja nie pójdę, no to pójdzie za mnie ktoś inny, ale no ja powinienem pójść. Więc jeżeli tak to należy rozumieć, wówczas musimy zastosować czasownik sollen. Tak? I to zdanie wygląda w ten oto sposób. Meine Mutter hat gesagt, To zdanie, ta część zdania jest w czasie perfekt. Dass ich mit meinem Hund rausgehen soll. Widzimy tutaj szyk zdania pobocznego, który powoduje to, iż forma odmienna czasownika, czyli w tym przypadku soll, ląduje na końcu zdania za bezokolicznikiem. Tak? Na temat szyku zdania pobocznego będziemy jeszcze to omawiać na kolejnym naszym spotkaniu. Ok, skupmy się na kolejnym zdaniu. Moi rodzice wyjeżdżają, więc muszę opiekować się psem. I mamy tutaj tak, muszę opiekować się. Widzimy, tutaj było mam wyjść z psem i użyliśmy w tym przypadku sollen, a tutaj mamy muszę opiekować się psem. Więc jeżeli muszę, no to mus to mus, jak to się mówi tutaj u nas w Wielkopolsce, no to musimy zastosować czasownik müssen. Zdanie to wygląda w ten oto sposób. Meine Eltern fahren weg. Znaczy to jest czasownik rozdzielnie złożony. Wegfahren. Meine Eltern fahren weg. So muss ich für meinen Hund sorgen. Tak? I widzimy, że tutaj ten bezokolicznik ląduje na końcu zdania. Kolejne zdanie mamy tak. Czy lubisz swoją pracę? Pamiętamy z poprzedniego wykładu, że lubić to jest czasownik mögen. Tak? Magst du deine Arbeit? Pamiętamy też, że czasownik mögen najczęściej występuje w formie odmiennej w trybie przypuszczającym. Ich möchte, tak? Ich möchte, du möchtest i tak dalej. Chciałabym mieć inną pracę, więc tutaj zastosujemy również czasownik mögen, ale w trybie przypuszczającym. Jak to będzie wyglądało w języku niemieckim? W ten oto sposób. Ich möchte andere Arbeit haben. Tak? I znowu mamy mieć, tak? Ląduje na końcu zdania w postaci bezokolicznika. Kolejne zdanie. Czy mogę zgasić światło? Oczywiście analizujemy to pod kątem takim, czy mam przyzwolenie, czy na przykład domownicy dają mi przyzwolenie na to, abym zgasił światło. Na przykład jest wieczór i chcemy obejrzeć sobie film. No to zadaję pytanie głośno, czy mogę zgasić światło? Czyli innymi słowy, czy pozwalacie mi, abym zgasił światło? Jeżeli w ten sposób mówimy i myślimy, no to musimy zastosować tutaj jaki czasownik niemiecki? Oczywiście dürfen. A czy w tym zdaniu moglibyśmy również tutaj wstawić czasownik können? Jak należałoby to zdanie rozumieć, stawiając tutaj czasownik modalny können? Oznaczałoby to, że to byłoby takie pytanie retoryczne, czy ja sam jestem w stanie na przykład podnieść się z fotela i doczłapać się do ściany, na której znajduje się włącznik do włączania i wyłączania światła. Taka hipotetyczna sytuacja. Mam na przykład złamane nogi, no i jestem w gipsie i poruszam się w pokoju o kulach. No to teraz sam siebie pytam, czy jestem w stanie podnieść się o tych dwóch kulach i no jakoś dojść do ściany i wyłączyć światło. Wówczas ta możliwość gaszenia światła pochodzi ode mnie, więc bym musiał zastosować tutaj czasownik können. Ale jeżeli chodzi o przyzwolenie z zewnątrz, mamy do czynienia tylko i wyłącznie z czasownikiem dürfen. Dlatego to zdanie brzmi tak, należałoby je przetłumaczyć. Darf ich das Licht ausmachen? Czyli innymi słowy pytam innych, czy dają mi pozwolenie na zgaszenie światła. O tym mówiłem również na kilku przykładach w poprzednim naszym wykładzie. Mamy teraz kolejne zdanie. Nie mogę tego zrobić. Tak? I teraz chcę podkreślić, że ta możliwość zrobienia czegoś, no czegokolwiek, pochodzi ode mnie, że ja nie jestem w stanie tego zrobić. Jeżeli ja sam nie jestem w stanie tego zrobić, no to używamy jakiego czasownika? Oczywiście czasownika können. Ich kann das nicht machen. Tak? Ich kann das nicht machen. Ale jeżeli teraz, tak, też taka hipotetyczna sytuacja, nie mogę tego zrobić, na przykład złapać kurę i odrąbać jej głowę. Ja sam i na przykład mógłbym to zrobić, ale znajduję się w gronie osób, na przykład wegetarian albo wegan, którzy no, postulują i głoszą nie spożywanie mięsa, nie zabijanie zwierząt, należyte traktowanie zwierząt, no to oni by mi nie pozwolili na to, na zabicie tej kury, tak? Czyli nie mogę tego zrobić, bo to oni by mi nie pozwolili na to, tak? Więc wówczas mógłbym w takim przypadku powiedzieć ich darf das nicht machen, tak? Rozumiemy tę różnicę? Ok, kolejne zdanie. Nie potrafię tego zrobić. Pamiętamy, że potrafić i móc to jest czasownik können, więc zdanie to wygląda analogicznie jak powyższe. Ich kann das nicht machen. Tak? Czyli zdanie ich kann das nicht machen możemy przetłumaczyć, oczywiście w zależności od kontekstu, jako nie mogę tego zrobić, to znaczy ja sam nie jestem w stanie tego zrobić, albo nie potrafię tego zrobić, tak?
Ok, i ostatnie zdanie. Tu nie wolno palić. Jeżeli znajduje się taka tabliczka właśnie z taką informacją, tu nie wolno palić. Co to oznacza? Że nie ma przyzwolenia z zewnątrz na palenie w tym miejscu, tak? Więc jeżeli nie ma przyzwolenia zewnętrznego, pochodzącego z zewnątrz, na robienie czegoś, no to wówczas używamy tylko i wyłącznie czasownika dürfen, oczywiście. I zdanie to wygląda w ten oto sposób. Hier darf man nicht rauchen. Dziękuję za uwagę i zachęcam gorąco do zapoznania się z wcześniejszymi moimi filmami, zwłaszcza z tym ostatnim, na którym omawialiśmy zagadnienie związane z czasownikami modalnymi w języku niemieckim. Zajrzyjcie też również na listę moich wszystkich filmów na moim kanale, gdzie prezentuję różne zagadnienia z gramatyki, czy to języka niemieckiego, czy angielskiego. Znajdziecie tutaj wiele pożytecznych dla siebie informacji. Możecie też subskrybować mój kanał i dzięki temu będziecie na bieżąco z tym wszystkim, co robię dla Was.